Kilka zdań komentarza po meczu z Olimpią Grudziądz.
Dzień dobry. Chciałbym na pewno <clears throat> podziękować drużynie i pogratulować jej zwycięstwa. Podziękować też naszym kibicom za obecność i wsparcie. Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy. Bardzo się cieszymy, że awansowaliśmy do kolejnej rundy, bo zdawaliśmy sobie sprawę przed meczem, że to będzie trudne spotkanie i takim też było. No ale celem naszym był awans i no bardzo nam zależało, żeby grać w kolejnej rundzie i cieszę się, że ten cel został zrealizowany. Jeszcze raz gratulacje dla zespołu. Krótka regeneracja i szykujemy się do meczu z Puszczą.
Pytania do trenera?
Dzień dobry, Karol Świderek, piłkarskiświat.com. Czym była spowodowana zmiana Abramowicza? Uraz czy jakiś, czy planowana zmiana?
No nie, nie, nie. Zmiana nie była planowana, to była zmiana konsekwencją tego starcia w polu karnym. Była to zmiana w przerwie, ale no zobaczymy, jak tutaj diagnoza Sławka. Jeszcze ciężko mi powiedzieć, co to dokładnie jest. Na pewno na ten moment uniemożliwiało mu to występ w drugiej połowie.
Wojciech Urbański, Telewizja Grudziądz. Powiedział pan, że spodziewał się ciężkiego meczu, a z czego to przekonanie wynikało? Tu są dwie klasy różnicy. Drużyna Olimpii właściwie walczy o utrzymanie w drugiej lidze, więc teoretycznie można było założyć, że będzie duża różnica na boisku.
Tak, ale to nie jest normalny mecz. To nie jest zwykły mecz, jak co tydzień rozgrywasz w swojej lidze, tylko to jest mecz wyjątkowy, mecz z mistrzem Polski i no jest to okazja naprawdę pokazać swoje umiejętności na tle silnego przeciwnika i przede wszystkim no taki mecz, w którym wkładasz całość w siebie i znajdujesz jakieś pokłady energii, której wcześniej nie miałeś, no bo jednak ten poziom mentalności, twojej motywacji wchodzi na poziom, na który ciężko jest wejść w takich warunkach codziennej pracy i codziennych potyczek ligowych. Są czasami takie momenty i dzisiaj było widać, że Olimpia na pewno w takim momencie była, no ale też jako asystent miałem okazję rywalizować z drużynami trenera Nicińskiego i wiem, czym one się charakteryzują. Jest to piłka oparta na dużej agresji, na dużej determinacji, też na dużej bezpośredności momentami i na pewno tutaj ten mecz był sprowadzony do dużej ilości pojedynków i dlatego był trudny, ale no mówię, jesteśmy dzisiaj na takim etapie, że przede wszystkim już końcówka rundy przed nami i cała trudna runda już powiedzmy za pasem. Musimy utrzymać koncentrację i przede wszystkim teraz skupić się na tym, żeby wygrywać spotkania, bo to jest najistotniejsze. A z perspektywy punktu wyjścia na wiosnę, czyli tego, w jaki sposób będziemy sobie wyznaczać cele, było to spotkanie bardzo ważne pod kątem strategii, bo już dzisiaj wiemy, że będziemy na wiosnę grać we wszystkich trzech rozgrywkach, na trzech frontach i dlatego to spotkanie było dla nas takie istotne.
To jeszcze ja zapytam, trenerze, tylko te reakcja po bramce straconej mistrzowska, bardzo szybko strzelone trzy bramki. Natomiast druga połowa była taka, że trudno by powiedzieć, że Jagiellonia kontrolowała do końca to, co się działo na boisku.
No, różne są mecze i chwała chłopakom, że naprawdę wykazali się dużym doświadczeniem i jakością po tej bramce straconej, bo to wbrew pozorom nie jest łatwy moment. No, masz taki mecz, który musisz wygrać, przeciwnik może nie musi, dostajesz bramkę na początku spotkania i na pewno drużyna może która no, mniej razy była w takich momentach, może gdzieś stracić trochę głowę i może się wkraść nerwowość w ich poczynania. No a tutaj wręcz przeciwnie, zareagowaliśmy bardzo dobrze i też pogratulowałem tego zawodnikom, bo to świadczy o tym, że nabieramy dojrzałości. A to, że powiedzmy druga połowa wyglądała w ten sposób, to no, oglądają Państwo rozgrywki Pucharu Polski i ten Puchar Polski ma swoją historię. Już niejednokrotnie faworyt odpadał z zespołem, który na papierze nie miał prawa wygrać, ale wygrywał i już dużych zespołów, dużych firm też w tym Pucharze Polski nie ma. To też nie jest przypadek, więc no powiedzmy takie starcia, takie pojedynki są częścią tych rozgrywek, dlatego one są takie kolorowe. No ale finalnie no, liczy się ten wynik, który jest na koniec i on jest korzystny dla nas, z tego się bardzo cieszymy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze pytanie, czy ma pan jakąś drużynę, z którą chciałby pan zagrać w kolejnej rundzie Pucharu Polski?
Nie patrzę na to w ten sposób. Spokojnie będziemy się przyglądać losowaniu. Jutro jest Mikołaj. To zobaczymy, co nam ten Mikołaj w worku przyniesie, czy byliśmy grzeczni, czy nie przez cały rok. Będziemy musieli może list napisać jeszcze dzisiaj.
Dobrowolski Arkadiusz, portal Weszło. Pytanie jeszcze, czy Olimpia czymś pana zaskoczyła? Mówił pan, że zna drużynę trenera Nicińskiego, że charakteryzują się tą agresją, sporo było gdzieś przechwytów i kontry groźne. Czy było coś, co zaskoczyło w grze Olimpii trenera Siemieńca?
Nie, no, z strony powiedzmy tego, w jaki sposób prowadzili akcję, jak próbowali stwarzać sytuację, nie, wiedziałem, że to będzie mecz, który będą chcieli szybko przenosić grę na naszą połowę, korzystać z piłki otwartej, wchodzić szybko w pole karne, opierać się na pojedynkach, na przejściówkach, na dużej determinacji, agresji i tak ten mecz wyglądał. Na pewno poziom motywacji tej drużyny dzisiaj był na poziomie no, bardzo dużym i no, wiadomo, że jest to mecz, który kończy rok w przypadku tej drużyny, mecz ostatni, to co już powiedziałem wcześniej, z mistrzem Polski, więc wnieśli się na wyżyny mentalności swojej na pewno, stąd też ten mecz dla nas był trudny, ale no dzisiaj zadecydowało to doświadczenie, obycie i też jakość między innymi indywidualna moich zawodników, bo też bramki, które strzelaliśmy po naprawdę dobrych akcjach, ładnych akcjach i z tego się cieszę.
To chyba już koniec.
Myślę, że warto skończyć.
To już tak.
A ja chciałem jeszcze pytanie zadać. Znaczy, może nie tyle co pytanie, tylko bardziej gratulacje. Karolsynowiec, Mały Wielki Futbol. Rozmawialiśmy, trenerze, przed meczem, życzyłem zwycięstwa w tym spotkaniu. Tylko właśnie, trenerze, chciałbym pogratulować takiej dojrzałości piłkarskiej, odpowiedzialności, bo straciliście bramkę na 1-0, szybko odrobiliście straty, dołożyliście dwa gole. Na tym chciałbym zakończyć i też chciałbym życzyć awansu do kolejnej fazy oczywiście rozgrywek, także zdobycia tego pucharu i mam nadzieję polskiego finału w Lidze Konferencji.
Dziękuję bardzo.
Albo z Chelsea Londyn, Jagiellonii.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.